No.
Dobrze. Słuchajcie, czwórki i kontrkultury. Dzisiaj tylko w czwórce i tylko w kontrkulturze ekskluzywny wywiad. Król Dopalaczy jest moim i waszym gościem. Dzień dobry.
Hey, this is Król Dopalaczy speaking and you listening to the czwórka.
Bardzo dziękuję. Wyjątkowo nikt tak tego jeszcze tutaj nie zrobił. Króla Dopalaczy będziecie mogli oglądać na Chłodnej w One Man Show.
Dzięki.
Kiedy?
24, 25, 26 czerwca i potem w lipcu, jak dobrze pójdzie.
Myślę, że pójdzie cudownie. Ludzie do ciebie piszą, mówisz królu, z różnymi problemami, zapytaniami. Na przykład
Tak, często mnie na ulicy zaczepiają tam przy przekąskach, zakąskach, gdzie kończę i zaczynam każdy swój dzień.
przekąszasz i zakąszasz.
No wiesz, przy kawce po prostu siedzę sobie, patrzę na ludzi.
Tam jest kawa?
Dla mnie tak.
<laughs> No tak, jesteś królem, no w końcu.
<laughs>
Dobrze, skoro każdy tak pyta, radzi króla dopalaczy, no to ja bym chciała zapytać, jeżeli na przykład ja, prawda, mam taki problem, że chciałabym się zakochać, a nie umiem, nie?
No jaki masz problem, dziewczyno? Proszę bardzo.
Nie Jest, no i co by król dopalaczy by poradził?
Jakaś blokada jest. Jakaś trauma z dzieciństwa, prawdopodobnie coś z ojcem było, nie tego. Coś tam było, prawda?
Ale co tam było może, powiedz mi?
Jakaś...
Bo ja nie pamiętam, bo jakby to dzieciństwo, więc ja, wiesz, nie potrafię sobie przypomnieć, ale może masz takie jakieś leki na to, że damy radę.
No nie wiem. Ale chcesz takie po prostu pigułę chcesz.
Coś, co mi pomoże, no.
Czy chcesz bardziej jak gdyby filozoficznie coś tutaj wyłożyć?
Może wyłóż. Przełóż, podłóż. Wyłóż.
Słuchaj, więc zaakceptuj siebie ze wszystkimi twoimi wadami, jest ich kilka.
Mnóstwo.
Tak.
Znasz mnie?
Tak średnio. <laughs> Ale ja to wyczuwam.
Tak. Aha, dobrze.
Jesteś troszeczkę schowana, jesteś troszeczkę za tym mikrofonem, za tymi słuchawkami, tak się, wiesz, tutaj zabarykadowałaś.
Tak. Pozycja zamknięta.
I to powoduje pewien taki, wydaje mi się, tworzysz dystans dla chłopców, że taka niedostępna, prawda? Tu książką się jeszcze, prawda, zasłaniasz Don Juana, chcesz... Właśnie, jeżeli chcesz Don Juana, no to już sprawa jest w ogóle, prawda, stracona. Jeżeli chcesz chłopaka prawdziwego, takiego szczerego,
A gdzie on? Chłopa takiego!
takiego Adamczyka, nie? Takiego w stylu, no, pseudonim polskiego, takiego fajnego, tak, czy nie?
Piotra Adamczyka? Nie, nie, źle trafiłeś. Nie, nie, to nie. Nie, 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 nie. Mnie to w ogóle nie interesuje, powiem ci, Piotrek.
Nie, takim tropem polskiej komedii romantycznej taki wszystko.
Nie, zupełnie, ja nie, ja nie lubię komedii romantycznych, nie. Dobrze.
Ale poczekaj, bo ja też studiowałem ostatnio taki kurs wróżbity i ja, poczekaj, pokaż, ty jesteś dwójką chyba, poczekaj. I to będzie lipiec, to jest twój miesiąc i chłopak Tomek. Uważaj na Tomka Bruneta. On wywrze na ciebie początkowo złe wrażenie, ale nie, jak gdyby nie, wiesz, nie zamykaj się na Tomka.
Tomek, jeżeli mnie słyszysz, 70044, pisz.
Tomek!
Dobrze. Ja mam jeszcze takie pytanie, bo też czasami na bezsenność cierpię, jestem nocnym markiem. Powiedziałbyś jeszcze coś a propos?
Na bezsenność?
Mhm.
To trzeba trochę pochodzić.
Przed snem? Czy z chłopakiem?
Znaczy, no wtedy, kiedy się nie śpi.
<laughs>
Albo wtedy, kiedy się śpi, jeżeli lunatykujesz.
No dziwne, żeby wtedy, kiedy się śpi, żebym chodziła.
Dlaczego nie? Ja tak robię. Bo nie mam czasu, wiesz, po prostu. Wtedy, kiedy nie śpię, bo pracuję ciągle, nieustannie, więc...
Czy król dopalaczy jest zapracowany?
No, ba, przecież mam tyle pracy, że to by starczyło na trzech ludzi w ogóle do obdzielenia. Ale jestem społecznikiem, więc jak gdyby zakładam różne stowarzyszenia, jestem filantropem, więc mam też fundacje, wspieram różne bardzo takie niszowe akcje. Biznes biznesem, bo to mi przychodzi bardzo łatwo, natomiast też chcę czegoś od siebie, chcę się rozwijać, prawda? Nie chcę poprzestać na tym, co mam, bo to nas Polaków często gubi, to znaczy mamy już ten milion i myślimy sobie, <laughs> haha, fajnie.
Ty masz milion?
<laughs>
Wow, ja to nie mam.
Milion to wiesz, to był paręnaście lat temu, nie. Dobrze jest, dobrze jest.
Dobrze, skoro wszystko wiesz, to mam do ciebie pytanie. Wchodzi facet do restauracji i zamawia kartę dań i ją zjada. Z jakiego jest kraju?
Z Rumunii.
Nie, z Jemenu. <laughs> No to zagramy.
Chciałem powiedzieć, że takich żartów nie będzie.
Sitek!